Cześć, witam serdecznie na moim kanale Twin Towers Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o takim tokenie, jakim jest Aave. I Aave jest dosyć ciekawym tokenem z racji tego, że dzięki temu tokenowi możemy pożyczać krypto i dawać pożyczki. Możemy również używać tokenu Aave jako zabezpieczenie w stosunku do naszej pożyczonych tokenów. I token Aave służy też jako jeden z zarządzających, czyli mówi się governance, czyli możemy decydować o tym, jak ten protokół, gdzie zmierza, jaki będzie yield i tego typu rzeczy. Wszystko, jakie będą podejmowane decyzje, podejmujemy właśnie za pośrednictwem tokenu Aave. Aave jest teraz, kosztuje w kwocie 72 dolarów. Jego all-time low wynosił się 26 dolarów, natomiast jego najwyższa cena to 661 dolarów. I co więcej, mogę powiedzieć, że był też poprzedni token Aave, który kosztował zaledwie kilkadziesiąt centów. No ale jak widać, token naprawdę poszedł z kilkudziesięciu centów do 600 ponad dolarów. Tak więc no niesamowite, niesamowite wzrosty. Oczywiście to był stary kontrakt, to jest teraz nowy. Widzimy, że w przeciągu jednego roku token wzrósł o 26%. Nie jest to może dużo, ale no, możemy powiedzieć, że coś tu się jednak dzieje na rzeczy, że token jednak idzie ku dobremu i możliwe, że w przyszłości właśnie passa będzie na tyle dobra, że wróci do jego all-time high, a nawet może go przewyższy. Oczywiście nie jestem doradcą finansowym. Wydaje mi się, że token Aave, kupienie tego tokenu za 20 centów jest naprawdę ciekawą perspektywą i można by powiedzieć, że można zaryzykować, kupując 20 dolarów część tego tokenu i kto wie, może w przyszłości będziemy w stanie naprawdę dobrze na tym zarobić. Na dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się. Cześć.